Cześć, z tej strony Dawid, a dzisiaj odwiedzam Gdańsk. W tym odcinku dowiesz się między innymi, jaki obiekt jest największą ceglaną świątynią w Europie, gdzie powstała Solidarność oraz które muzeum powinieneś odwiedzić chociaż raz w życiu. Ale żeby przeprowadzić Was przez cały proces mojej wyprawy, zacznijmy od początku, czyli z miejsca, z którego rozpoczynam większość swoich podróży. dwadzieścia dwie minuty po północy wyjeżdżam z dworca głównego w Krakowie, w drogę przez całą Polskę, aby siedem i pół godziny później trafić na jeden z najpiękniejszych dworców w całej Polsce. Gdańsk jako miasto o ponad tysiącletniej historii posiada aż czternaście bram miejskich. Wznoszone zostały od średniowiecza do dziewiętnastego wieku w celu umocnienia miasta. Przed wami niegdyś główna brama wjazdowa do miasta, Brama Wyżynna, posiadająca trzy półkoliste zamknięte przeloty, z czego środkowy najwyższy przeznaczony był dla ruchu kołowego, a dwa boczne dla ruchu pieszego. Górna kondygnacja ozdobiona jest trzema herbami: Królestwa Polskiego, Gdańska oraz Prus Królewskich. Zaraz za nią, stanowiąca początek ulicy Długiej, Brama Złota. Charakteryzuje się bogatym wystrojem, posiadająca trzy przejścia, cztery okna oraz przyciągające uwagę rzeźby. Przez to nierzadko uważana jest za jedną z pozostałości po najświetniejszym okresie w dziejach sztuki gdańskiej. Jeszcze po drodze do ratusza warto skręcić w boczną uliczkę, która doprowadzi nas do Gdańskiego Teatru Szekspirowskiego. Jest jedynym teatrem szekspirowskim w całej Polsce, a sam budynek powstał w miejscu, gdzie od siedemnastego wieku funkcjonował pierwszy publiczny teatr ówczesnej Rzeczpospolitej i wspomniane wcześniej Muzeum Gdańska, czyli ratusz głównego miasta. Sama budowla dominuje nad panoramą Drogi Królewskiej, najbardziej reprezentacyjnego traktatu zabytkowej części miasta. W tym miejscu przed dworem Artusa w tysiąc pięćset czterdziestym dziewiątym roku istniała studnia. Wspólnie zdecydowano, aby znajdował się tam bardziej okazały obiekt. Fontannę Neptuna wybudowano tak, aby oglądana od frontu wkomponowała się w sam środek dworu. Neptun, bóg morza, miał być zwrócony przodem do istniejących kamienic, które były siedzibą królów polskich w czasie wizyty w Gdańsku. Dodatkowo miał mieć pochyloną przed nimi głowę. Znajdujący się za fontanną budynek to dawne miejsce spotkań kupców, ośrodek życia towarzyskiego, a w późniejszym czasie giełda. Bogaci kupcy oraz zaproszeni goście gromadzili się tutaj wieczorami, wznosząc z góry opłatę za wypijane trunki. Sama nazwa pochodzi od legendy o królu Arturze. To średniowieczna mitologiczna postać, która była głową królestwa Jeśli pamiętasz pierwsze pytanie, to budynek, do którego zmierzam, zwany Koroną Gdańska, jest największą w Europie świątynią wybudowaną z cegły. Konkatedralna Bazylika Mariacka budowana była etapami przez sto pięćdziesiąt dziewięć lat. Wnętrze tworzy wieniec trzydziestu jeden kaplic oświetlonych przez czterdzieści jeden okien. Posadzka składająca się z około czterystu płyt nagrobnych czy liczne ołtarze to tylko niektóre zabytki na długiej liście świątyni. Idąc wzdłuż rzeki, z jednej strony ujrzymy odbicia budynków, a z drugiej największy i najstarszy z zachowanych dźwigów portowych średniowiecznej Europy. Żuraw potrafił podnieść ciężar ważący nawet cztery tony, dlatego był używany jako między innymi stawiarz masztów. Pierwsze wzmianki pochodzą z czternastego wieku. Zabytek dotknęły także dwa poważniejsze pożary. Idąc po kolei, pełnił funkcję bramy miejskiej, dźwigu portowego, baszty obronnej, mieszkali i pracowali tutaj rzemieślnicy, podnosił portowe ciężary aż do dziewiętnastego wieku. Wtedy, wraz z degradacją gdyńskiej przystani, utracił swoje pierwotne znaczenie. Idąc dookoła, trafiam przed Narodowe Muzeum Morskie. Jednym z oddziałów muzeum jest stojący przed nim S S Sołdek. Jest to pierwszy statek pełnomorski zbudowany w Polsce po drugiej wojnie światowej. Warto zaznaczyć, że jest to jedyny zachowany rudowęglowiec z napędem parowym na świecie. Służył od tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego, przewożąc ponad trzy i pół miliona ton węgla i rud żelaza. Ulicami miasta trafiam przed czterdziestotrzymetrowy pomnik w postaci trzech krzyży z kotwicami. Pomnik poległych stoczniowców tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt, upamiętniający ofiary wydarzeń grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego. Został odsłonięty szesnastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku przy bramie numer dwa Stoczni Gdańskiej, czyli miejsca, gdzie padli pierwsi czterej zabici. W Gdańsku i w Gdyni doszło do strajków, a główną przyczyną były znaczne podwyżki cen żywności i opału. Pierwsze starcia z milicją wybuchły czternastego grudnia w Stoczni Gdańskiej. Dzień później zdecydowano o użyciu broni przeciwko protestującym. Według oficjalnych danych zabite zostały czterdzieści cztery osoby, a rannych było tysiąc sto sześćdziesiąt cztery, a ponad trzy tysiące zostało aresztowanych.
czterdzieści dwa lata temu, w październiku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, toczyła się walka o rejestrację niezależnego samorządu Związku Zawodowego Solidarność. Narodziny Solidarności wywołały najpoważniejszy w historii P R L kryzys państwa komunistycznego. Był to prawie dziesięciomilionowy ruch społeczny, który walczył o demokratyczne zmiany w Polsce. Narastający kryzys gospodarczy drugiej połowy lat siedemdziesiątych, powstanie Komitetu Obrony Robotników, czy wybór kardynała Karola Wojtyły na papieża i pierwszej pielgrzymki do Polski to tylko niektóre z przyczyn powstania ruchu. Jednak podwyżka cen wprowadzona w lipcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego spowodowała wybuch społecznego niezadowolenia. Rozpoczęły się masowe strajki. W stoczni powołany został komitet strajkowy, który sformułował dwadzieścia jeden postulatów. Strajki rozszerzyły się na kolejne regiony, przez co władze były zmuszone do ustępstw. Podpisano porozumienie, wtedy rozpoczęła się działalność organizacji, na której czele stanął Lech Wałęsa. Pogarszająca się sytuacja gospodarcza kraju, brak zaopatrzenia w sklepach, reglamentacja czy zagrożenie bezpieczeństwa energetycznego spowodowało, że w nocy z dwunastego na trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego wprowadzono stan wojenny.
Bolesnych ofiarach. Strajki, gotowość strajkowa, akcje protestacyjne stały się normą. W tej sytuacji bezczynność byłaby wobec narodu przestępstwem. Trzeba powiedzieć dość.
Nastąpiła blokada telefoniczna, internowanie działaczy związku oraz rozmowy ostrzegawcze. Przywódcy związkowi zostali zatrzymani, siedziby zarządu zostały zajęte, a dokumentacja związku została przejęta. Wprowadzono zakaz strajków i zgromadzeń publicznych, a działalność Solidarności oraz innych związków zawodowych zawieszono. Najbardziej zapadające w pamięć i unikalne muzeum, jakie odwiedziłem, to Muzeum drugiej wojny Światowej. Miejsce, jakiego jeszcze nie widziałeś. Opowiada, jak totalitarny nazistowski system zyskał poparcie wśród ludności niemieckiej. Gdańsk był miejscem, gdzie po raz pierwszy stawiano Niemcom zbrojny opór. Przedstawia polską perspektywę na największy konflikt w dziejach ludzkości. Zlokalizowana piętnaście metrów pod ziemią wystawa ma powierzchnię ponad pięć tysięcy metrów kwadratowych. Ponad dwa tysiące zabytkowych przedmiotów przypomina, co przeżywali, z czym zmagali się ludzie zaledwie kilkadziesiąt lat temu.
Ówczesny ład wydawał się niezachwiany, lecz pod powierzchnią pozornego spokoju narastały gwałtowne konflikty społeczne i polityczne.
Iskrą, która spowodowała wybuch wojny, stał się zamach na następcę tronu austro-węgierskiego arcyksięcia Franciszka Ferdynanda i jego małżonkę Zofię, dokonany dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset czternastego roku w Sarajewie przez członków serbskiej organizacji nacjonalistycznej. Miesiąc później Austro-Węgry wypowiedziały Serbii wojnę, a inne państwa europejskie stopniowo przyłączały się do konfliktu. Europa podzieliła się na dwa obozy. Państwa centralne, których trzon stanowili Niemcy i Austro-Węgry, oraz Antantę, czyli Francję, Rosję, Wielką Brytanię i ich sojuszników. Wielu Europejczyków przyjęło wybuch wojny z entuzjazmem. Był wśród nich także bezrobotny malarz Adolf Hitler, przypadkowo sfotografowany podczas demonstracji w Monachium. Podobnie jak w innych miastach, wiwatowano tam na cześć oddziałów wyruszających na front, przekonani, że wkrótce powrócą do domów w glorii zwycięstwa. Rzeczywistość szybko przekreśliła te nadzieje. Wielomilionowe armie utknęły w okopach chronionych zasiekami z bruku przez tereny. Rozpoczęła się, prowadzona za cenę niewyobrażalnych strat, długotrwała wojna na wyczerpanie. Artyleria i broń maszynowa zbierały krwawe żniwo. Wiosną tysiąc dziewięćset piętnastego roku po raz pierwszy użyto budzących przerażenie gazów bojowych. Żołnierzom dokuczały robactwo, szczury, chłód, wilgoć i błoto. Na polach bitew pojawiły się czołgi i samoloty, a na morzach okręty podwodne. W wojnie tej poległo osiem i pół miliona żołnierzy, ponad dwa razy tyle zostało rannych, okaleczonych fizycznie lub psychicznie. Wielu z nich nigdy nie powróciło już do normalnego życia. Ofiarą konfliktu stała się też ludność cywilna, cierpiąca z powodu zimna i braku żywności, której walczące państwa potrzebowały przede wszystkim dla frontu. Szczególnie trudna sytuacja panowała w Rosji, co w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku doprowadziło do wybuchu rewolucji. Car zmuszony został do abdykacji, jego państwo kontynuowało jednak walkę. Pół roku później kierowana przez Włodzimierza Lenina partia bolszewików dokonała przewrotu i objęła władzę. Rewolucja przerodziła się w krwawą wojnę domową. Rosja została wyłączona z europejskiej rozgrywki. Przedłużająca się wojna osłabiła też pozostałe mocarstwa. Szalę zwycięstwa na stronę Antanty przechyliło przystąpienie do wojny w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku Stanów Zjednoczonych. Ich prezydent Thomas Woodrow Wilson za podstawę polityki międzynarodowej uznał prawo narodów do samostanowienia. Szansę tę wykorzystali między innymi Polacy, których ziemie znajdowały się wówczas pod panowaniem Rosji, Niemiec i Austro-Węgier.
Kiedy w listopadzie tysiąc dziewięćset osiemnastego roku zakończyła się pierwsza wojna światowa, Polska po ponad stuleciu zaborów odzyskała wolność. Młode państwo polskie obroniło niepodległość, natomiast jego dwaj najwięksi sąsiedzi, Niemcy i Rosja Radziecka, marzyli o odwecie i zburzeniu ładu wersalskiego. Wynikiem pierwszej wojny światowej rozczarowanie wojny się. W państwach tych rodziły się systemy totalitarne, komunizm, faszyzm i narodowy socjalizm. Na Europę nadciągało widmo następnego konfliktu.
Ludność cywilna, która we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego stała się główną ofiarą najeźdźców. Brutalność niemieckich represji i powszechny terror przybrały niespotykalny wcześniej rozmiar. Wystawy opowiadają o zbrodniach na ludziach, których jedyną winą było przynależność do danego narodu lub grup społecznych, które ktoś uznał za gorsze. Możemy poznać historię bombardowania miast, których ofiarami stali się cywile, jak w ciągu chwili tracili cały dorobek życia czy najbliższych. Jednak najważniejszą częścią są eksponaty. Pomagają nam spojrzeć na ludobójstwo z perspektywy ofiar.
Zabezpieczone przez radzieckie czołgi i oddziały N K W D parlamenty Litwy, Łotwy i Estonii wystąpiły o włączenie tych państw do Związku Radzieckiego. Karykaturę demokratycznej procedury zamknęła zgoda Rady Najwyższej Związku Radzieckiego na powstanie Republik Radzieckich Litewskiej, Łotewskiej, Estońskiej, Mołdawskiej i Karelofińskiej. Mieszkańcy tych ziem zostali zmuszeni do przyjęcia obywatelstwa radzieckiego. Stalin nie ufał miejscowym komunistom. Do utworzenia komórek Komunistycznej Partii Bolszewików skierował na zajęte tereny kilkanaście tysięcy radzieckich aktywistów partyjnych. Ludzie przysłani przez Moskwę stali się nową elitą rządzącą. Sowieci natychmiast przystąpili do przebudowy gospodarki wolnorynkowej na centralnie sterowaną. Państwo wszędzie przejęło większe prywatne gospodarstwa rolne i majątki kościołów. Partyjne komitety gminne rozparcelowały ziemię i inwentarz między biednych chłopów. Państwo objęło kontrolą sektor bankowy. Przysłani z Moskwy ekonomiści wstrzymali wszelkie operacje z bankami zagranicznymi. Prywatne oszczędności przejęło państwo, a następnie, po wielokrotnie zaniżonym kursie, dokonało wymiany narodowych walut na ruble. Mieszkańcy okupowanych ziem stracili wszystkie oszczędności. Wprowadzono bezpłatną, przepojoną ideologią komunistyczną edukację. Socrealizm stał się jedynym dozwolonym kierunkiem w sztuce i architekturze. Kościołom chrześcijańskim i gminom żydowskim odebrano majątek, zamknięto szkoły wyznaniowe.
Propaganda przedstawiała religię jako narzędzie zniewolenia mas przez kapitalistów. Ateizm został ogłoszony jedyną postawą godną nowoczesnego człowieka. Naziści głosili, że za wybuch wojny odpowiada mityczny spisek żydowsko-komunistyczny. Niemcy z premedytacją odwołali się do żądzy odwetu. Zachęcali miejscową ludność do pogromów Żydów, którym towarzyszyło niszczenie komunistycznych symboli. Wraz z nadejściem nowych okupantów wywołana przez Sowietów fala nienawiści i terroru nie opadła. Naziści nadali jej nową energię i nowy kierunek.
Ostatnia część muzeum opowiada o końcu wojny. Zaprezentowane zostały najbrutalniejsze ujęcia, stosy martwych ciał, przedstawiające ogrom nazistowskich zbrodni. Jeszcze wiele lat po wojnie jej skutki odbijały się na życiu wielu ludzi. Żyjący w Europie Środkowej zmagali się z jej skutkami aż do upadku komunizmu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym. Muzeum przeprowadzające nas krok po kroku przez największy konflikt w historii ludzkości. Historię, którą i ty powinieneś poznać.
מזמור לדוד. אדוני אלוהי לא אחסר.
Jeśli spodobał ci się ten film, jeśli dowiedziałeś się czegoś nowego, zostaw łapkę w górę, subskrypcję, sprawdźcie mojego Instagrama, tam znajdziecie zdecydowanie więcej aktywności, a my widzimy się i słyszymy przy okazji kolejnego wyjazdu. Cześć!